Dobry, dzień dobry kochani, z tej strony już drugi raz w tym tygodniu ja Monia z Alternatywy Perfumowej, więc to jest po prostu szał. Słuchajcie, gagatek dzisiejszego odcinka, ale jakby nie pojedynczo. Pamiętacie, przyszedł do mnie taki zestaw w paczce z Ritualsa. Bardzo fajna marka. Namawiam do testów. Ja myślę, że już wiele z Was zna. I słuchajcie, to jest taki zestaw. Szkoda, że to nie jest w formie buteleczki, bardzo szkoda. <laughs> Zestaw, słuchajcie, unisex można powiedzieć. Jeden i drugi zapach jest uniseksowy i można je łączyć ze sobą. Dlatego tym bardziej szkoda, że właśnie ten drugi zapach nie jest też w formie buteleczki. Tym bardziej, że tego, w której jest w formie buteleczki, to raczej chyba aż tak często nie będę używać niestety. Później powiem dlaczego. Słuchajcie, może być trochę głośno, bo coś tam remontują. Rose de Shiraz, słuchajcie, przepiękny zapach. Od razu znowu namawiam te osoby, które kochają róże, żeby sobie przetestowały albo zakupiły w ciemno, jeżeli kochają taką świeżą, świeżą różyczkę, mokrą wręcz. Dlatego, że tu mam, słuchajcie, różę damasceńską, mamy rabarbar, czyli to, co ja lubię też najbardziej, tygryski lubię najbardziej. No i słuchajcie, mamy piżmo, naprawdę świetny vibe daje. Bardzo fajny zapach, słuchajcie, właśnie na takie bardzo ciepłe dni. No ale jakby dzisiejszym gagatkiem jest ten drugi zapach, <laughs> Essence z Ritualsa właśnie. I słuchajcie, jeśli chodzi o Essence, tam są tylko dwie składowe i no dwa składniki. Jest drewno kaszmirowe, czyli kaszmeran, słuchajcie, i białe piżmo. I żeby nie było, ten zapach mi się podoba. Bardzo mi się ten zapach podoba, naprawdę. Ale pierwszy raz się zdarzyło, mimo że już Paweł raczej ma taki wyrobiony dosyć nos, słuchajcie, dużo różnych zapachów przewąchał razem ze mną. On też ma już dosyć bogatą kolekcję swoją, więc no. I pierwszy raz się zdarzyło, żebym została, słuchajcie, poproszona o zmycie zapachu. I to jak najszybsze, plus wywietrzenie pokoju. I oczywiście tego nie zrobiłam, słuchajcie, tylko wyszłam do drugiego pokoju, bo chciałam ten zapach przetestować. Chciałam zobaczyć, jak on się ułoży później na skórze. I faktycznie pierwszy ten shot, słuchajcie, pierwszy strzał jest dosyć brutalny i dosyć specyficzny. Paweł zaczął krzyczeć, że idzie w nozdrza, że pachnie terpentyną, czy ja tego nie czuję.
Słuchajcie, no każdy nos jest inny. Ja próbowałam właśnie mu to wytłumaczyć, że każdy nos odbiera te zapachy inaczej. Natomiast faktycznie na pierwszy strzał jest średnio komfortowy, można by powiedzieć, choć nie jest brzydki. Średnio komfortowy. Natomiast po, słuchajcie, kilku sekundach dosłownie zaczyna się układać na skórze. Po kilku minutach naprawdę jest to bardzo przyjemny już zapach. I to jest właśnie zapach, tak jak nazwa wskazuje, słuchajcie. Kaszmeran pachnie nieco żywicznie, też piżmowo, ambrowo, tak? To jest zapach przede wszystkim drzewny i słuchajcie, no ja go mam też na nadgarstku. Dla mnie później to jest przepiękny zapach. To jest moja ulubiona, słuchajcie, kategoria taka drzewno-piżmowa właśnie. Troszeczkę może skręcać w męską stronę, więc uwaga, sobie przetestujcie najpierw. Natomiast słuchajcie, no dla mnie zapach jest bardzo ładny, bardzo komfortowy. Ja spróbuję jeszcze zrobić, słuchajcie, taki myk, że po prostu nałożę ten zapach do pracy. Oni tam już raczej są przyzwyczajeni do tego, że ja różne zapachów używam, więc nie powinno chyba to zrobić takiego wrażenia. I jak wrócę do domu, to zobaczymy, co wtedy Paweł powie. Czy znowu będzie kazał mi to zmywać jak najszybciej, czy się wykąpać, czy cokolwiek z tych rzeczy, czy ewentualnie będzie do przejścia. Także no już wiem, że jakby od początku nie mogę się tym psikać w domu, bo no jemu ta pierwsza faza bardzo przeszkadza i ja myślę, że każdy i każda z nas miało takie zapachy w swojej kolekcji, gdzie no druga połówka nie do końca akceptowała ten zapach. Tylko że właśnie tu jest raczej problem z tą pierwszą fazą tego zapachu niż samym zapachem później. Jedyne, słuchajcie, czego jeszcze nie robiłam, to nie mieszałam tego, tylko psiknę tak, słuchajcie, żeby to leciało na mnie, nie? Żeby później nie było, że jeszcze mam w ogóle przepierać wszystko. I w ogóle. Nie mieszałam jeszcze. No, słuchajcie. Dosyć specyficzny zapach, chociaż tutaj ta różyczka jest lżejsza, więc raczej dwa psiki na... Wiesz co, niech to sobie sekundę się, wiecie, przegryzie. Nagle różyczka, słuchajcie, zaczyna się robić z takiej lekkiej, świeżej różyczki. Taka różyczka z głębią. Nawet troszeczkę w klimatach, można powiedzieć, lekko arabskich.
Drzewna różyczka. Drzewna różyczka z tym czymś, słuchajcie. Dosyć ciekawe. Jestem ciekawa, jak to się później będzie rozwijało na skórze, ale efekt jest całkiem ciekawy, więc ja się nie dziwię, że ktoś to tak bardzo, słuchajcie, sprytnie wymyślił, aby te dwa zapachy łączyć ze sobą. Co do tej drugiej różyczki właśnie, co do tej różyczki jakby podstawowej, no myślę, że panowie też z powodzeniem mogą używać, jeżeli lubią takie różane klimaty. Kurczę. Muszę Wam powiedzieć, że te zapachy bardzo mi się podobają oddzielnie, ale jeszcze bardziej podobają mi się razem. Może w ten sposób Pawła podejdę, że po prostu użyję jednego i drugiego, wrócę do domu i zobaczymy, co powie. No, kiedyś jeszcze porozmawiałam, słuchajcie sobie na ten temat, czy to faktycznie pomogło. No, podoba mi się. Czy to faktycznie zdało, słuchajcie, egzamin, te połączenie tych zapachów i powrót do domu. W każdym razie, słuchajcie, namawiam Was właśnie na te zestawy Ritualsa, jeżeli gdzieś dorwiecie, i ogólnie na samo przetestowanie zapachów i marki, bo są naprawdę ciekawe. Także pozdrawiam, pa pa.